Pogoń Szczecin straci Efthymiosa Koulourisa. Kto będzie następcą Afonso Souzy w Lechu Poznań? Plus kilka ciekawych, nieoczywistych transferów Wisły Kraków. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i czas pogadać o plotkach transferowych, czyli co dzieje się w Ekstraklasie, a także co dzieje się w pierwszej lidze. Zanim jednak wystartujemy, wielka prośba do Was o dołączenie do naszej piłkarskiej społeczności poprzez zostawienie subskrypcji kanału. Zachęcam też wszystkich do zostawienia łapek w górze pod filmem, wsparcia mojego kanału poprzez platformę Tipply, a także Patronite. A teraz startujemy. Zacznijmy sobie od Efthymiosa Koulourisa, o którym mówi się, że może odejść. W zasadzie inaczej, no gdzieś to jest praktycznie przesądzone, że najlepszy napastnik tamtego sezonu, plus też najlepszy zawodnik minionego sezonu Ekstraklasy, szuka nowych wyzwań. Zdaniem zagranicznych mediów Koulouris może trafić do egzotycznej ligi. Mówi się o klubie z Bliskiego Wschodu, a więc Emiraty, ewentualnie Arabia Saudyjska. Natomiast wcześniej wpłynęły takie komunikaty dosyć mocne, jednoznaczne ze strony chociażby Aleksa Haditagiego, że gdzieś tutaj no nie da się stłamsić i nie da narzucić sobie gdzieś pewnych historii i mówił właściciel Pogoni, że Koulouris zostanie, mimo też jawnej woli zawodnika, żeby odejść, gdyż kontrakt wygasa już za rok. No i z pewnością sam grecki napastnik ma taką świadomość, że to jest dla niego ostatni moment, żeby złapać ostatni duży kontrakt w świetle kapitalnych rozgrywek poprzednich w jego wykonaniu, kiedy no, na polskich boiskach Efthimios Koulouris strzelał na potęgę. Co ciekawe też, Pogoń ponoć znalazła już następcę za Koulourisa. Mówi się o tym, że ciekawy węgierski zawodnik ma trafić w miejsce Koulourisa i jest to piłkarz Mark Koszta, który ostatnio występował w lidze greckiej. No co prawda nie był tak skuteczny jak Koulouris, więc pytanie, czy się odnajdzie. Natomiast biorąc pod uwagę jego wyniki strzeleckie, wcześniej też w lidze węgierskiej, greckiej, a ostatnio właśnie w barwach Wolosu, nie wiem, czy to będzie piłkarz, który zastąpi jeden do jednego Efthymiosa Koulourisa. No jest jak, nie jest jakby wielką tajemnicą fakt, że to na Greku jest bardzo dużo rzeczy oparte. Zresztą ten sezon też w jego wykonaniu dobry, bo już zdążył strzelić trzy gole. Natomiast zobaczymy, jak tutaj sobie poradzi zespół trenera Kolendowicza, która, który to jest mocno uzależniony od bramek greckiego snajpera. Sam Robert Kolendowicz też przyznawał, że jakby bardzo chciałby, żeby Koulouris został, natomiast jest świadomy, że może odejść, biorąc pod uwagę jakby liczne oferty, liczne telefony i zapytania po Efthymiosa Koulourisa, więc najprawdopodobniej zakończy się gdzieś ta jego dwuletnia przygoda w zespole portowców. Natomiast fakty są takie i też rozumiem tutaj jakby spojrzenie kibiców Pogoni Szczecin, że gdzieś brzydko się żegna Koulouris, ponieważ pamiętamy, jak to wyglądało podczas tej rywalizacji z Bruk-Bet Termaliką, kiedy zgłaszał Koulouris jakiś uraz, natomiast płynęły też takie głosy z kuluarów, że raczej tutaj chodziło o wymuszenie transferu i bardzo mocną chęć odejścia. Z drugiej strony też należy powiedzieć, że zapracował sobie na odejście na własnych zasadach Koulouris, no i Pogoń też powinna być z nim całkowicie szczera i fair, mając gdzieś na stole konkretne oferty. Jeżeli chodzi gdzieś o kwotę, za którą Koulouris może odejść, to pojawiają się kwoty czterech, nawet czterech i pół miliona euro, a więc to jest solidna kasa w kontekście ewentualnych wzmocnień i ściągnięcia być może nawet nie jednego, a dwóch snajperów w miejsce Efthymiosa Koulourisa.
Teraz z kolei przenieśmy się do Poznania i mówimy tutaj o tej sadze transferowej, która też no, już trwa od dłuższego czasu, a więc Afonso Sousa, o którym mówi się, że może odejść. Co ciekawe też, raczej to nie będzie ekipa z Zjednoczonych Emiratów Arabskich, gdyż mówiło się, że właśnie Sousa ma tam trafić, ale to jednak jest Samsunspor, czyli zespół, który mocno walczył o podpis Portugalczyka. No i finalnie Afonso Sousa będzie kontynuował swoją karierę w tureckiej Superlidze. Lech ma otrzymać około czterech milionów euro, czyli kwota generalnie spora, biorąc pod uwagę na kończący się kontrakt, gdyż Sousa ma umowę tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, biorąc pod uwagę także gdzieś tą kasę, którą Kolejorz za niego wyłożył, kiedy go pozyskiwał latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no bo przecież Sousa był jedną z takich twarzy i absolutnie głównych postaci, jeżeli chodzi o tamtą kampanię, czyli wywalczenie Mistrzostwa Polski, gdyż no, u boku Mikaela Ishaka, Antoniego Kozubala czy Bartosza Mrozka był ewidentnie najmocniejszą postacią. Natomiast co ciekawe, nowym Afonso Sousą, nową dziesiątką, nowym zawodnikiem, który ma gdzieś tutaj dać jakość, jest czterdziestokrotny reprezentant Cypru, gdyż jak informują zagraniczne media, Lech jest bardzo blisko pozyskania Loizosa Luizou. To jest zawodnik, który obecnie występuje w Omonii Nikozji, a więc dzieli szatnię chociażby z Mariuszem Stępińskim. No i też warto powiedzieć, że już ten sezon w jego wykonaniu bardzo dobry, gdyż ekipa Omonii gra obecnie w eliminacjach Ligi Konferencji. No sezon na Cyprze zaczyna się troszkę później, więc na razie to są tylko mecze na arenie międzynarodowej. Natomiast ten zawodnik, a więc prawdopodobnie nowy nabytek Lecha Poznań, już tutaj wypada fenomenalnie, bo to są dwa strzelone gole w ostatnim meczu z Arazem, więc no wydaje się gdzieś, że jest w gazie, jest w formie i Lech go po prostu monitoruje, jeżeli chodzi gdzieś o ewentualną kwotę, którą Kolejorz może za niego zapłacić. Ta ma opiewać na około milion euro, także zobaczymy też, czy Kolejorz będzie chciał głębiej sięgnąć do kieszeni. Natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że wkrótce będzie kasa na transfery, gdyż Afonso Sousa ma kosztować Samsunspor około czterech milionów euro. Jeżeli chodzi jeszcze o tego nowego zawodnika Lecha, potencjalnego nowego zawodnika Lecha Poznań, to też warto dodać, że mnóstwo meczów ma na koncie chociażby w reprezentacji Cypru. Rozegrał tam czterdzieści spotkań, gdzie bardzo często funkcjonuje na pozycji numer dziewięć i dziesięć, więc wydaje mi się, że to też taki będzie piłkarz, który pozwoli trenerowi Nielsowi Frederiksenowi na pewną elastyczność taktyczną i który uzupełni po prostu kilka pozycji z przodu, będąc rywalem w walce o skład na przykład z Lou Bengtsonem, z Luisem Palmą, czy też na przykład z Filipem Szymczakiem. Zobaczymy też, jak sobie te wszystkie klocki poukłada szkoleniowiec mistrzów Polski, gdyż myślę, że nawet samo spotkanie z Crveną Zvezdą pokazało nam wszystkim, że mimo tego, że ta kadra Lecha jest kompletna i wydawało się, że bardzo szeroka, to cały czas jest problem, chociażby w świetle ewentualnych impulsów, żeby kogoś wpuścić na boisko, żeby dał jakościową zmianę i pomógł drużynie. Widać to było właśnie na zasadzie takiego kontrastu, kiedy to w zespole Crveny doszło do kilku fajnych zmian, wszedł między innymi Kataj czy Arnautowicz, natomiast z drugiej strony w zespole Lecha no nie było takiego powiewu świeżości z ławki. Generalnie był problem w tej rywalizacji Kolejorza z zespołem mistrza Serbii.
Puentując tylko wątek Lecha, warto dodać, że cały czas mówi się o odejściu Bartosza Salomona, jakoby wiekowy zawodnik, piętnastokrotny reprezentant Polski, miałby trafić do drugiej ligi włoskiej, więc cały czas będziemy tutaj patrzeć i czekać, jak się potoczą te, lochy, te losy poznańskie, jeżeli chodzi o ewentualne transfery. Natomiast przede wszystkim to jest nowy piłkarz na celowniku, a więc ciekawa postać z Omonii Nikozja. Wydaje mi się, że transfer sensowny, biorąc pod uwagę gdzieś jego doświadczenie na poziomie Ligi Cypryjskiej, a więc no ligi, która jest porównywalna do nas. Nie mówię tylko teraz o rankingu UEFA, ale przede wszystkim chociażby na bazie tego ostatniego meczu A E K Larnaki Legii Warszawa, kiedy to no, poradziła sobie bardzo dobrze drużyna, która sięgnęła po Puchar Cypru, więc wydaje mi się też, że musimy troszkę z takim większym szacunkiem chociażby podchodzić do tych rozgrywek. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne transfery, to warto dodać, że Wisła Kraków przeprowadza pewne ciekawe ruchy, gdyż zespół trenera Mariusza Jopa potrzebuje wzmocnień, zwłaszcza w formacji ofensywnej. Przede wszystkim mówi się, że João Oliveira, więc zawodnik Arki Gdynia, może trafić do Wisły Kraków, zejść ligę niżej i dołączyć do Białej Gwiazdy. Zawodnik, który pewnie z marszu nie będzie kluczową postacią w zespole trenera Jopa, natomiast z pewnością da pewne opcje, możliwości na pozycji prawego pomocnika, lewego pomocnika, czy też ewentualnie dziesiątki. Obok tego mówi się o możliwym przyjściu gracza, który występuje obecnie w drugiej lidze holenderskiej, a więc jest to Joshua Zimmerman, piłkarz, który ma też przetarcie na poziomie międzynarodowym, gdyż zagrał dwanaście meczów w reprezentacji Curaçao. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku występuje w ekipie Top Us i gra regularnie na poziomie drugiej ligi holenderskiej. No też nie ma co ukrywać, że Wisła Kraków ma duży problem, jeżeli chodzi o kontuzję, gdyż przede wszystkim no, w tym bloku defensywnym są kłopoty, bo to jest prawdziwy pożar kadrowy, jeżeli chodzi o graczy, którzy wypadli, ponieważ nie ma Bartosza Jarocha, Rafa Mikulca czy też Alana Urygi. Dlatego też wydaje mi się, że jednak poszukanie kogoś do tyłu, kogoś na bok obrony jest priorytetem z perspektywy Wisły Kraków. Natomiast co ciekawe, też z Krakowa płyną głosy, że jednak chcą wzmacniać ofensywę, widząc gdzieś tutaj takie największe problemy i deficyty w kontekście walki o bezpośredni awans do Ekstraklasy. Moi drodzy, teraz chwilka przerwy, przerwa na reklamy. Zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do gry przeglądarkowej Football Team. To jest taka kapitalna zabawa piłkarska, gra przeglądarkowa, świetna gratka dla każdego fana futbolu. Skorzystajcie z linku na dole przy rejestracji, wówczas otrzymacie fajny bonus na start, także zachęcam wszystkich bardzo serdecznie. Gra przeglądarkowa Football Team, naprawdę kawał fajnej zabawy. Myślę, że ten odcinek transferowy warto spuentować bardzo mocną i ciekawą plotką, natomiast raczej to jest dziewięćdziesiąt procent plotki, dziesięć procent jakiejś takiej historii namacalnej, która się może zmaterializować. Chodzi o Kamila Jóźwiaka, więc zawodnika, którego możemy pamiętać chociażby z występów dla Lecha Poznań, natomiast też oczywiście miał swoje epizody w reprezentacji Polski, natomiast chyba wszyscy są zgodni co do tego, że ta kariera Jóźwiaka nie potoczyła się najlepiej, jakby miał fajny potencjał, natomiast myślę, że przede wszystkim słaby wybór klubów i gdzieś ta jego kariera mocno skręciła nie w tę stronę, co trzeba. Ostatnie czasy Jóźwiaka no to, jest, to są występy w Hiszpanii, gdzie starał się grać i przebijać w ekipie Granady, natomiast pamiętamy spadek z tą ekipą, no i finalnie gdzieś obecnie jest bez klubu. Mówi się o tym, portal Meczyk informował, że Legia Warszawa bardzo jest zainteresowana jego ściągnięciem, natomiast to jest raczej takie wstępne zapytanie, a powiedziałem nawet inaczej, rozeznanie się w sytuacji zawodnika i wydaje mi się, że w, od takiej historii do ewentualnego transferu jeszcze bardzo długa droga. Jednak zastanawiam się, czy tutaj kibice Lecha Poznań wybaczyliby Jóźwiakowi taki transfer na Łazienkowską, no bo wiadomo, że Legia może się nim zainteresować, biorąc pod uwagę jednak, że szuka tutaj zawodników, którzy grali w kadrze, którzy są Polakami. Mówię tutaj chociażby o tym potencjalnym sprowadzeniu Damiana Szymańskiego, natomiast takie przenosiny Jóźwiaka na Łazienkowską no chyba byłyby jednak ryzykowne, a po drugie też nie wiem, czy sam zawodnik faktycznie by chciał, mając gdzieś w serduchu barwy kolejorza. Zobaczymy jednak, jak będzie, natomiast na papierze na pewno byłoby to dobre wzmocnienie. Jestem też ciekaw swoją drogą, jak po tych kilku latach nieobecności Jóźwiak odnalazłby się w Ekstraklasie, bo no to nie jest takie oczywiste, że byłby gwiazdą z marszu, chociażby po tym takim ciężkim powrocie i po mocno średnich występach Roberta Gumnego, który spędził ostatnie pięć lat w Bundeslidze, natomiast chyba wszyscy się mogą zgodzić, że przegrywa i raczej przegrywać będzie rywalizację na prawej stronie defensywy w Lechu, gdzie wygryzł go ewidentnie Joel Pereira. Zobaczymy, jak będzie z tymi transferami, tak jak powiedziałem wcześniej, no garść ciekawych plotek transferowych, oczywiście będziemy się przyglądać, no warto też dodać, że jesteśmy dopiero na początku sierpnia, więc jeszcze bardzo dużo czasu w kontekście ciekawych ruchów, kilka tygodni tych różnych sag transferowych na poziomie Ekstraklasy, czy też pierwszej ligi. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, oczywiście odsyłam do innych formatów, zachęcam do sprawdzenia innych filmów, dołączcie do naszej piłkarskiej społeczności poprzez zostawienie subskrypcji, a także kciuka w górze pod filmem. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.